Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział dwudziesty siódmy. Gdy nastał ranek, wszyscy wyżsi kapłani i starsi ludu wydali na Jezusa wyrok śmierci. Związali go więc, wyprowadzili i przekazali namiestnikowi Piłatowi. A Judasz, który go zdradził, dowiedział się, że skazano go na śmierć. Poczuł wyrzuty sumienia i odniósł trzydzieści srebrników wyższym kapłanom oraz starszym. Powiedział: zgrzeszyłem, gdyż wydałem niewinnego. A oni mu odparli: co nas to obchodzi? To twoja sprawa. Wtedy rzucił pieniądze w stronę świątyni, odszedł stamtąd i powiesił się. A wyżsi kapłani wzięli srebrniki i powiedzieli: nie wolno ich wrzucać do skarbony, bo są zapłatą za krew. Po naradzie kupili za nie pole garncarza na cmentarz dla cudzoziemców. Dlatego miejsce to aż do dnia dzisiejszego nazywa się polem krwi. Tak wypełniło się słowo przekazane przez proroka Jeremiasza. Wzięli trzydzieści srebrników jako zapłatę za tego, kogo oszacowali synowie Izraela. I tak jak nakazał Pan, dali je za pole garncarza. Jezusa postawiono przed namiestnikiem, a namiestnik zapytał: czy ty jesteś królem Żydów? Jezus odpowiedział: ty tak mówisz. Ale gdy go oskarżali wyżsi kapłani i starsi, nic nie odpowiadał. Wtedy zapytał go Piłat: czy słyszysz, o co cię oskarżają? Lecz on nie odpowiedział mu ani słowem, co bardzo zdziwiło namiestnika. Z okazji święta namiestnik miał zwyczaj uwalniać jednego więźnia, którego lud wskazał. Mieli wtedy znanego więźnia, nazwanego Jezusem Barabaszem. Kiedy się więc zgromadzili, Piłat ich zapytał: kogo mam wam uwolnić? Jezusa Barabasza czy Jezusa zwanego Chrystusem? Wiedział bowiem, że wydali go z zawiści. A gdy on zasiadał na ławie sędziowskiej, jego żona przekazała mu prośbę: nie miej nic do czynienia z tym sprawiedliwym. Dziś we śnie wiele wycierpiałam z jego powodu. A wyżsi kapłani i starsi podburzyli tłum, żeby prosił o Barabasza, a domagał się śmierci Jezusa. Namiestnik zapytał: którego z tych dwóch mam wam uwolnić? Odpowiedzieli: Barabasza. Piłat ich zapytał: a co mam uczynić z Jezusem, zwanym Chrystusem? Wówczas wszyscy odpowiedzieli: na krzyż z nim. Wtedy ich zapytał: co on złego zrobił? Lecz oni jeszcze głośniej krzyczeli: na krzyż z nim.
Piłat widział, że to nic nie pomaga, a zamieszanie staje się coraz większe. Wziął więc wodę i na oczach tłumu umył ręce i powiedział: Nie ponoszę winy za tę krew, to wasza sprawa. A cały lud odparł: Niech jego krew spadnie na nas i na nasze dzieci. Wtedy wypuścił im Barabasza, a Jezusa kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie. Żołnierze namiestnika zabrali Jezusa do pretorium, zgromadzili tam cały oddział. Następnie rozebrali go i narzucili na niego szkarłatny płaszcz. Uplecioną z cierni koronę włożyli mu na głowę, a do prawej ręki dali mu trzcinę. Potem przyklękali przed nim i szydzili z niego, wołając: Bądź pozdrowiony, królu Żydów! I plując na niego, brali trzcinę i bili go po głowie. Kiedy go wyszydzili, zdjęli z niego płaszcz i założyli mu jego własne ubranie. Następnie poprowadzili go na ukrzyżowanie. Kiedy wychodzili, spotkali Cyrenejczyka imieniem Szymon. Przymusili go, żeby niósł jego krzyż. Gdy przyszli na miejsce zwane Golgotą, to znaczy miejsce czaszki, dali mu do picia wino zmieszane z żółcią. On skosztował, ale nie chciał pić. Potem ukrzyżowali go, a jego ubranie rozdzielili między siebie, rzucając o nie losy. Po czym usiedli i pilnowali go. A nad jego głową umieścili napis z podaniem jego winy. To jest Jezus, Król Żydów. Razem z nim ukrzyżowano dwóch przestępców, jednego z prawej, a drugiego z lewej strony. A przechodzący szydzili z niego, potrząsali głowami i mówili: Ty, co burzysz świątynię i w trzy dni ją odbudowujesz, wybaw sam siebie. Jeśli jesteś Synem Bożym, to zejdź z krzyża. Podobnie szydzili wyżsi kapłani, nauczyciele pisma i starsi. Mówili: innych wybawiał, a sam siebie nie może wybawić. Jest królem Izraela. Niech zejdzie teraz z krzyża, to mu uwierzymy. Zaufał Bogu, niech go teraz wybawi, jeśli go kocha. Powiedział przecież: jestem Synem Bożym. Podobnie ubliżali mu ukrzyżowani z nim przestępcy. Od godziny szóstej do godziny dziewiątej ciemność okryła całą ziemię. Około godziny dziewiątej Jezus zawołał donośnym głosem: Eli, Eli, lema sabachthani. To znaczy: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Niektórzy z tych, co tam stali, słysząc to, mówili: Eliasza wzywa. I zaraz jeden z nich podbiegł, wziął gąbkę, nasycił ją octem, włożył na trzcinę i dał mu pić. Inni jednak mówili: Poczekaj, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, aby go wybawić.
A Jezus znowu zawołał donośnym głosem i oddał ducha. Wtedy zasłona świątyni rozdarła się od góry do dołu na dwie części. Ziemia się zatrzęsła, a skały popękały. Grobowce otwarły się i wielu z pogrzebanych świętych wstało w swoich ciałach. Wyszli z grobowców po jego zmartwychwstaniu, weszli do miasta świętego i ukazali się wielu. A setnik i ci, którzy razem z nim pilnowali Jezusa, widząc trzęsienie ziemi i to wszystko, co się wydarzyło, bardzo się przerazili i stwierdzili, rzeczywiście on był Synem Bożym. Było tam również wiele kobiet, które przyglądały się temu z daleka. Przybyły one za Jezusem z Galilei, aby mu usługiwać. Wśród nich była Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba i Józefa oraz matka synów Zebedeusza. Wieczorem przyszedł bogaty człowiek z Arymatei imieniem Józef, który też był uczniem Jezusa. Poszedł on do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Wtedy Piłat rozkazał mu je wydać. Józef wziął ciało, owinął je w czyste lniane płótno i złożył w swoim nowym grobowcu, wykutym w skale. Zatoczył przed wejściem do grobowca wielki kamień i odszedł. A Maria Magdalena i druga Maria pozostały tam i siedziały naprzeciw grobu. Następnego dnia, czyli po dniu przygotowania, zebrali się u Piłata wyżsi kapłani i faryzeusze. Powiedzieli: Panie, przypomnieliśmy sobie, że ten zwodziciel jeszcze za życia mówił: po trzech dniach zmartwychwstanę. Rozkaż więc, aby pilnowano grobu aż do trzeciego dnia, żeby czasem jego uczniowie nie przyszli, nie wykradli go i nie rozpowiadali wśród ludzi, że powstał z martwych. I ostatnie oszustwo byłoby gorsze od pierwszego. Piłat im odpowiedział: Weźcie strażę i idźcie zabezpieczyć grób, jak umiecie. Oni więc poszli i zabezpieczyli grób, opieczętowali kamień i postawili strażę. Kochani, te rozdziały zawsze o śmierci Pana Jezusa w każdej Ewangelii to są przede wszystkim rozdziały, gdzie trzeba milczeć, gdzie trzeba trwać po prostu w tym obrazie przed krzyżem, ale taki jeden szczegół tylko chciałem wam jeszcze podać. Zobaczcie, że tam w pewnym momencie, kiedy dokonuje się sąd nad Jezusem, nie? I kiedy podburzają ten lud i Piłat w którymś momencie mówi, no, że on umywa ręce od tego, on nie jest winien tej krwi. Wtedy ludzie krzyczą, oczywiście z nienawiścią, nie? Z taką satysfakcją: krew jego na nas i na dzieci nasze.
Oni tak naprawdę w tym się spełniła wielka łaska. Oni tego nie wiedzą oczywiście, oni to robią z nienawiści, oni nie mają żadnych dobrych intencji, to jasne. Ale uwaga, to właśnie Jego krew, która na nas spadła, którą, kochani, pijemy, Jego krew nas zbawiła. Jego krew spadła na nas i na nasze dzieci, na wszystkie dzieci, w sensie na wszystkie pokolenia w świecie. I oni o to proszą, nawet o tym nie wiedząc. Oni tam krzyczą, zbaw nas tą krwią, chociaż nie wiedzą, że to krzyczą. To są takie, kochani, ukryte, delikatne szczegóły, takie symbole, które Mateusz wplótł właśnie w nieświadome wypowiedzi ludzi. Kochani, On nas zbawił. To świętujemy. Tak jak wczoraj was proszę, dzisiaj podobnie. Usiądźcie i uwielbiajcie Go za zbawienie, które nam dał.